W tym filmie pokażę Wam trzy magiczne miejsca na Górnym Śląsku. Jesteśmy w Zabrzu. Pierwsze miejsce to sceneria rodem z serialu Dark. Tajemniczy tunel coraz bardziej porasta roślinnością, a dotarcie tu jest utrudnione, bo zniknął z map Google'a i OpenStreetMap. Ja tylko podrzucam drobne wskazówki. Uwaga, wejście na własne ryzyko. Jedziemy całkiem niedaleko, bo do Rudy Śląskiej. Naprzeciw Muzeum Miejskiego znajduje się wlot tej uliczki jak z bajki. To Kolonia Staszica, zespół domów wybudowanych pomiędzy 1910 a 1922 rokiem dla pracowników okolicznych kopalń należących do rodziny Bellerströmów. Ta wywodząca się z Włoch rodzina przemysłowców pozostawiła po sobie na Śląsku wiele fascynujących budynków, a nawet całych dzielnic. Robimy trochę dalszy skok i przenosimy się do Bytomia Miechowic, gdzie w pięknym parku ludowym znajduje się zrekonstruowany pałac rodziny Tiele-Wincklerów. Obiekt przez lata niszczał, obecnie lśni jak nowy. Warto jednak pamiętać, że odbudowano jedynie niewielką część pałacu. O jego historii przypomina sterta gruzów pozostawiona ku pamięci.